Środa to dzień potworny, obowiązkowo od rana oglądamy dziennik wieczorny. Fakt. To nie jest fakt. To jest kanał Wujka Czarka. Dzisiaj przywitam się za chwilę w dwóch językach, bo będzie dzisiaj program bardzo ważny. Program o temacie, który podzielił społeczeństwo. Dzisiaj będzie o uchodźcach i dziś spotkamy się oko w oko z prawdziwym, niekłamanym, delikatnym i wrażliwym, lekko prymitywnym, ale zawsze prawdziwym i niekłamanym uchodźcą. trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Czołówka. Proszę. Witajcie w kanale u Wujka Czarka. Wujek Czarek dzisiaj wam przedstawi e, kolegę. Tak, mam kolegów uchodźców i to jest jeden z najważniejszych, albo może nawet najważniejszy, bo innych uchodźców nie znam. Przed wami mój przyjaciel Antoine.
Dzień dobry, Czarku.
Bonjour.
Bonjour.
Bonjour, ça va?
Très bien, et toi?
<laughs> No i koniec. I to się kończy mój francuski. Chociaż nie. E, jeszcze tam po francusku coś potrafię. No ale to może później powiemy. Kochani moi, z, z, z Antonim, do którego mam sentyment nie tylko jako do człowieka, ale zaczęło się od sentymentu do jego imienia, ponieważ ty masz na imię tak, jak ja chciałem zawsze mieć. Wiesz o tym?
E, Twój, syn, twój syn e, ma.
Ale dlatego ma mój syn. Przelałem miłość do imienia Antoine, czyli Antoni, przelałem na swego syna, a wiesz, że ja się urodziłem trzynastego czerwca w Antoniego.
Mhm. Tak.
Świętego. Jak jest święty po, po francusku?
La fête.
La co?
La fête.
To tak jak ten ser. Feta. A nie, to po, to po grecku.
No, no, no.
Mi się języki mylą. <laughs> Kochani, z Antonim spotkaliśmy się ile lat temu?
O, to już będzie ponad dziesięć lat temu.
Z piętnaście lat temu, tak.
piętnaście lat? Albo z piętnaście lat temu. Z piętnaście lat temu.
Dlatego zaprosiłem Antoniego, ponieważ żyjemy w czasach, gdzie rzeczywiście jesteśmy podzieleni i spolaryzowani. To nie jest program polityczny, ale kto wie, zaczynamy go dopiero. E, więc Antoni przyjechał do Polski z Francji. Prawie tego nie słychać, bo mówisz świetnie po polsku, wiesz o tym. Pracujesz w Polsce?
Tak, pracuję w Polsce.
Od tych piętnastu lat.
No, dziewiętnaście lat już.
dziewiętnaście lat już Antoine pracuje w Polsce.
Tak.
Jak się tu znalazłeś? Dlaczego uciekłeś z Francji, z kraju dobrobytu, do Polski, która dziewiętnaście lat temu była siermiężna, brzydka i biedna?
Pire ze smalcem.
Nie ma smalcu, z dżemem są pire.
Dobrze, niech będą.
Proszę panią do mnie, pani podejdzie.
Zaraz!
Niech pani wróci tu jeszcze.
dwadzieścia trzy lata temu robiłem akcję humanitarną z koledzy i zdecydowaliśmy się, aby podjechać do Polski, aby poznać inną kulturę. I
Ale akcja humanitarna na czym polegała?
na czym polegało, że co roku, jak w większości ludzi, leżymy sobie na plaży, odpoczywamy sobie
A w Polsce w tym czasie bieda.
i co się dopiero dowiedzieliśmy się, że jest taka bieda, a nie inna. I dlatego to był dziewiątego, dziewięćdziesiątego ósmego przyjechałem do Polski, to był trzy lata wcześniej.
To był który rok? Który to był rok? dziewięćdziesiąty piąty.
Tak, w tej okolicy.
No tak, to było... Tak.
W tej okolicy. I to był dość ciekawy pod kątem rzeczowym, pod kątem kultura, historia. Tylko z ogromnym żalem dla mnie było bardzo trudne, bo jeszcze nie mówiłem po polsku. I dla mnie było trudno się skomunikować z ludźmi.
A w Polsce nie mówili po francusku.
Jedna pani nam pomagała przez całą nasz podróż, który po prostu mówił po polsku, po francusku.
Aha. Ale wiesz, że kiedyś wszyscy Polacy z dobrych rodzin mówili po francusku.
To prawda.
Dopiero potem jakiś debil wymyślił, że trzeba mówić po angielsku. I cały świat na to zachorował. Ja na przykład bardzo żałuję, bo ja, ja kocham język francuski, którego nie znam. Ty, to jakaś dziwna miłość.
Mhm.
Nie znasz, a kochasz.
No, to jest...
No, no ale w sumie dobrze. I wiesz, i, i na przykład y, jeszcze aktorem ostatnim takim, który mówi biegle po francusku, bo w domu się mówiło po francusku, jest Daniel Olbrychski, nie wiem, czy wiesz.
Który to pan Wołodyjowski? To ja. A. Na wielkoluda właśnie wyglądasz.
Tak.
Rozmawiałeś z nim po francusku?
Raz tak.
On znał, zresztą znał tych wszystkich Mitterranda, znał tych waszych przywódców, on zresztą bardzo długo był w Paryżu.
Mhm. Dlatego nie widziałem.
Mieszkał. Czy w Paryżu albo... No ale tak zna, zna Depardieu, tych wszystkich waszych...
Mhm.
Jakich ulubionych masz aktorów francuskich?
Francuski?
Tak.
Ja już mieszkam tyle lat w Polsce, że już mam kibicuję polski aktorzy.
A, pols- a polskich?
No, Czarek Pazury, oczywiście.
Jest, wiedziałem, wiedziałem.
<laughs>
A znasz jeszcze taki Linda? Znasz taki?
Porucznik Franciszek Maurer, lat trzydzieści siedem, żonaty.
Ja bardzo mi się podobał e, pani e, ten film Nigdy w życiu. Jest taki film.
No jest taki, tak.
Bardzo mi się podobał Danuta Stenka.
Danuta Stenka.
Anioł kobiety. Nie zniosę tego po raz drugi.
Judyta.
Co mam zrobić, żeby jej nie stracić? I znikaj z mojego życia. O cholera.
<clears throat> Danusia.
Jeszcze nigdy nie miałem okazji ją, ją poznać, a z chęcią.
Załatwimy ci to. O już Danusia, jeżeli to zobaczy, to, to Danusiu jest twój fan.
Naprawdę. Ja ten film jest, bardzo lubię, bardzo lubię też e, ten film, e, e, taki serial List do M, tak? Jest taki?
Listy do M, tak, tak, tak.
Tak, też jest taki ciekawy, taki.
No jeszcze nie serial, ale już dwie części ma.
Ale bardziej mi odpowiada te stary, dawny taki polski serial.
Aha.
Taki e, z laty może osiemdziesiąte I dla mnie było bardzo trudno, aby ich zrozumieć. I muszę ich oglądać dwa, trzy, cztery razy, aby zrozumieć te, te gry słowami. Bo polski język jest dość trudny, ale też kiedy się dodają się do tego gry słowami, to jest bardziej skomplikowany.
Mhm.
A ile razy to oglądałem, ludzie koło mnie się śmieją, a ja oglądam i mówię, ale co było śmieszne?
A ty nie wiesz, o co chodzi. <laughs> A, a powiedz mi, bo teraz temat uchodźców jest bardzo, bardzo, bardzo na czasie.
I to jest frustracja.
On podzielił społeczeństwo na dwa obozy u nas w Polsce.
Mhm.
Połowa praktycznie społeczeństwa jest za tym, żeby jednak tych, tych ludziom pomóc, a drudzy mówią, że jednak trzeba uważać. Wy we Francji, w, w twojej byłej Francji, no bo twoją ojczyzną w tej chwili, nie, ojczyzną zawsze będzie Francja.
Mhm. Jest Francja, ale jest Polska też.
Ale Polska jest teraz twoim krajem, w którym mieszkasz, w którym masz żonę, dzieci, Polkę.
Tak, tak. Tak. Tak.
Dzieci też mówią po polsku czy po francusku?
Po polsku.
Ale po francusku też umieją. Czy nie?
Troszeczkę.
Antoni jest facetem, który mnie zawsze, zawsze zaskakiwał. Kiedyś wziąłem go na pole golfowe, bo mówię, we Francji tego nie mają.
You my friend? Or you my enemy? You are my friend, right? You are my ally. You are my associate, my personal assistant. You are my weapon. You are leaving.
Chciałem mu pokazać, jak się gra w golfa. Okazuje się, że masz który handicap?
O, dawno temu to było, miałem około osiem, dziewięć handicapów.
Wiecie, co znaczy mieć osiem handicap? Facet możesz w mistrzostwach świata występować, no nie?
Ale ile to było, Czarku?
No ale robisz to fenomenalnie. Czym się zajmujesz w Polsce?
Pracuję w Polsce.
Czyli jednak może uchodźca pracować w Polsce i zasymilować się. Co zasymilowałeś najbardziej, najszybciej? Co ci się najbardziej podobało w Polsce?
Ludzi, otwartość. Co jest bardzo istotne, że dzięki nauka polskiej, język polskiego, i myślę, że to jest ten pierwszy krok, który ludzi, obcy krajowcy muszą się nauczyć, aby zrozumieć ludzi, zrozumieć polską historię. I to jest podstawowa baza, aby zrozumieć kulturę i historię tego kraju.
Ale my mamy bardzo dużo wspólnego z, z Francuzami, wiesz o tym?
Jest, jest dużo.
No przecież myśmy, Polacy, w swojej historii najbardziej kochali Francuza. To był wasz Napoleon Bonaparte.
Tak.
To wy macie więcej do niego pretensji niż Polacy.
<laughs> Tak.
W historii, tak to, tak to wygląda.
To jest prawda.
I jednak Francuzi, można powiedzieć, dużo zostawili tu genów.
Jest dużo.
No. Polkom zawsze się Francuzi podobali przez swoje, jak to się mówi, charmant?
Tak, le charme.
Charme, charme, tak, le charme.
Le charme. Le charme.
No właśnie, wy zawsze byliście tacy, ten, to my was nauczyliśmy całować kobiety w dłoń, czy wy nas? Z historii, bo już nie pamiętam.
A, tego nie wiem, ale myślę, że warto sprawdzić.
Chyba w dłoń to my was, a wy nas zupełnie co innego.
Tak. My gdzieś indziej.
Tak, we Francji.
Mhm.
Ale słuchaj, y, <laughs> dużo jest z polskich, w polskim y, słownictwie, które, które znasz fantastycznie, jest słów pochodzenia francuskiego.
Mhm. Tak jest.
Dzisiaj nawet o tym rozmawialiśmy.
Tak jest.
Fryzjer na przykład, ja pamiętam.
Fryzjer. Hmm?
Fryzjer.
Fryzjer to jest po francusku. Jest e, jeszcze no, journal.
Żurnal, pamiętam, że o, taki żurnal, taka lepsza gazeta, to jest właśnie żurnal.
Mhm, tak. Journal. E, na przykład jest też ten e, od Poczta Polska, tak? Na listę polecony jest ten R.
Aha. R, no właśnie, co to jest?
R jest francuski, recommandé.
A, recommandé.
I tak jest historia, bo poczta francuska była baza e, do, do tego wszystkiego, no i dlatego ten R zostało.
Aha.
A to jest historia, Czarku.
Ale wiesz co, ale powiem ci, jest jeszcze takie słowo, które wyście za-, zaczerpnęli skądinąd, a myśmy od was.
Mhm.
Bistro.
Bistro.
Czyli taki szybki, bardziej możesz szybko przekąsić i wyjść. A wiesz, skąd się wzięło bistro?
A ja nie wiem, czy to nie jest od ruski to. Bo bis, bistro, bistro to jest szybko, tego co, co wiem.
Ale wiesz dlaczego? Bo Francuzi, jak uciekali z Bonapartem z Rosji,
Tak.
Vous ne croyez tout de même pas que je vais vous trimballer sur mon dos? Allons, allons, ne perdons pas de temps à bavarder. Allez, allez, en avant, allons.
no to mieli, że tak powiem, oddech Rosjan z, <laughs> na plecach.
Tak.
Jak uciekali, to musieli gdzieś zjeść. Jak wpadali do, do karczmy, mówili, znali fra- rosyjskie słowo bistro, bistro, czyli szybko, szybko.
Tak. Bistro, bistro.
No i tak powstały właśnie bistro.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Czyli jak się szybko ucieka i chce się zjeść, to trzeba szybko jeść. No. Yy, powiedz mi, interesuje mnie to, bywasz we Francji teraz?
No i do rodziców, tak? Raz do roku, dwa razy do roku. Zależy.
Jakie widzisz różnice między naszymi krajami w tej chwili? No bo ustrojowych nie ma. Wy jesteście kapitalistami i my jesteśmy kapitalistami.
Mhm.
Czy, czy różnimy się czymś? No bo o, nie chcę mówić o polityce, o tym, wiesz, kto rządzi u was, kto rządzi u nas, ale tak jak wychodzę na, na ulicę.
Mhm.
Ja we Francji dawno nie byłem. Byłem najdalej w Belgii, to jest blisko.
Mhm.
Ale ja mniej więcej wiem, jakie są różnice. A ciekaw jestem twojego spostrzeżenia, jak ty to widzisz.
Ja myślę, że nie jest taki, że po pierwsze e, kątem kulinarny
Inspiration, musique.
to się różni, tak? Jest Francja, ma swą historię kulinarną, tak jak Polska też ma swój e, świat kulinarny, który uważam, że jest bardzo dobry.
Mhm.
E, Jest później pod kątem taki odzieżowy, jest, nazwijmy się tą francuska moda, której ja uważam osobiście, to jest, tak uważam, że ta francuska moda jest, uważam, już przereklamowana.
Tak. Tak wygląda Francuz, tak wygląda Polak. Pracy.
Są bardzo dużo fajnych projektanci w Polsce, które robią naprawdę świetne, świetne linie odzieżowe i jest czego się chwalić, tak?
Są, tak. A powiedz mi, jest, a Francuzi gościnnością mają tak jak Polacy, czy nie?
Jest, jest. Tylko jeden problem we Francji na przykład, że jeśli mówisz po angielsku, to Francuz z tobą nie rozmawia. To jest taki stereotyp, taki mit.
No tak, ja pamiętam, że tam, tak.
Ja poznałem tego, kiedy byłem w Polsce i w początku potrafiłem mówić dzień dobry, jestem Francuzem, nie mówię po polsku. Są te trzy zdania, które się nauczyłem przed przyjazdem do Polski. Ale ludzie byli tak otwarci, tak sympatyczni do mnie, że mi pomagali.
Jacy uczciwi!
Mhm, sama okładka. Znam uczciwszych.
I tego we Francji nigdy nie miałem szczęścia, może poznać taką, taką stronę.
A wiesz, że pierwszym krajem zachodnim w moim życiu, a ja się urodziłem jeszcze za komuny, do którego pojechałem i w ogóle pierwszym krajem, do którego pojechałem za granicę, była Francja.
Mhm. A gdzie byłeś tam?
W Alès.
Ales? Mhm.
W koło Awinionu, niedaleko, na, na festiwalu szkół teatralnych.
Mhm. Avignon, ouais. Mhm.
I wtedy jak się wyjeżdżało na zachód, to trzeba było wziąć coś na handel. Ja o tym nie wiedziałem. Mi dali.
Tak.
Wiesz, co mi dali?
No co?
Bursztyny.
A, właśnie.
Wiesz, co to są? Takie, no.
No pewno, że tak.
I, i wiesz co, ale to tam we Francji to każdy miał to, przepraszam za wrażenie, w dupie, że ja mam te bursztyny. Ale ja się nauczyłem wtedy, i powiedz, czy dobrze się nauczyłem, bo z, w słowniku, w encyklopedii z kolegami sprawdziliśmy i wymyśliłem sobie taką scenę, że ja będę chodził po sklepach, będę wyjmował te bursztyny, aktor z Polski.
Mhm. No. Ja już to widzę.
Sorry. I, i miałem takie słowa napisane na kartce i tak czytałem i tak. Je voudrais le vendre.
Mhm.
Czyli chcę to sprzedać, tak?
Tak, dokładnie tak.
Yes. I drugie zdanie, vous offrez combien?
Mhm.
Czyli ile pan oferuje, czy pani oferuje?
Dokładnie tak. Mhm.
I nikt nie wziął. I ja to potem rozdawałem. No po co ja będę to wiózł z powrotem?
Za darmo?
Tak.
No wiesz co?
No wiesz, to było tanie kiedyś w Polsce, wiesz. Ja powiem ci, że dostaliśmy od Polonii francuskiej, od Francuzów.
Mhm.
Ja byłem w osiemdziesiątym piątym roku, gdzie byliśmy, wiesz, tam na południu, tam są kopalnie.
Mhm.
I nas górnicy przywitali has, skandując Lech Walesa, Lech Walesa.
Tak.
To jest Lech Wałęsa, tak.
Lech Wałęsa, tak.
On był bohaterem u was we Francji.
Tak. Tak, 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 tak.
Czy to też był jakiś wpływ, na przykład nasza sytuacja polityczna na to, że ty przyjechałeś nam pomagać?
No, nie było tego zjeść we Francji. Ile możesz sobie zjeść żaby i ślimaki?
No wiesz, w ogóle nie jem żabi ślimaku.
No to ja spróbowałem, słuchaj. Przyjechałem do tych kotlet schabowej Polski. Dobrą. To jest to.
Dobry, nie? To jest...
To jest to. Jest to.
Ale jesteś szczupły.
No muszę dbać o tego, tak jak ty, słuchaj. Muszę dbać o to zdrowie.
No, ale ja, wiesz, ja muszę na ślimaki się przerzucić, wiesz, w takim razie.
No to smacznego ci życzę.
<laughs> Ojej. No ale wiesz, tak wracając do tego, do tego tematu, który był, specjalnie sprowokowałem, że będę rozmawiał z uchodźcą. Wszyscy się, że tak powiem, ich boją, ale ty nie jesteś uchodźcą. Ty przyjechałeś tu z miłości.
Z miłość, tak. Z miłością i tak ci mówię.
Ty nie przyjechałeś tu po zasiłek.
Nie. Nie, przyjechałem po prostu do, do miłości. Do miłości, której e, co ten kraj potrafi zaoferować. E, nie mówię pod kątem socjal, socjalny, tak? Tylko mówię pod kątem wartość ludzki. E, wartość e, historia tego kraju, co tu się wydarzyło. I to jest niesamowite, bo każde miejsce w tego, w tą Polskę, naszą Polskę, jest historia. Coś się wydarzyło. I to jest tak ciekawe, że zapraszam cały świat, aby przyjechali zobaczyć, co Polacy przeżyli, co się wydarzyło w Polsce.
Czyli można powiedzieć, że jesteś takim naszym ambasadorem teraz. Jak jesteś gdzieś na świecie i ktoś coś źle mówi o Polsce, to ty...
Ja kocham Polskę, jestem w obronie. Kiedy jestem we Francji na urlopie, ktoś mówi coś potencjalnie nieprzyjemny na temat Polski, to tak, bronię Polskę. I będę...
Ale po francusku.
Oczywiście.
No, że... Ale wiesz co, bo, a, a nie, ja mam takie wrażenie czasami, że wyście też przyjechali nas podbić tutaj.
Pod jakim kątem?
No stary, mogę ci zacząć wymieniać. Leclerc, Auchan.
Leclerc, Leclerc, Auchan,
No stary, to jest wszystko przecież francuskie.
Carrefour.
Carrefour, oui, oui.
Mhm. Mhm. Oui, oui, bien sûr.
<laughs> No wiesz, to jednak cała ta baza Biedronka, a nie, to nie jest.
Nie.
Nie, Biedronka to już nie jest.
Nie, nie, nie.
Nie.
Żabka też.
Żabka?
My jemy.
My jemy, my żabkę zjemy. <laughs> Francuzi żabkę zjedzą. Nie, ale wiesz, no jednak dlaczego ja zauważyłem, to jest moja obserwacja przez dwadzieścia lat, że Francuzi byli jedynym narodem, który się nie bał tu inwestować i dobrze na tym wyszedł chyba, nie?
Mhm. Mhm. Uważam, że tak, tylko to jest... E, wchodzimy w aspekty bardziej myślę polityczne.
Nie, nawet nie.
A biznesowe uważam, że Polska ma świetnych e, pracowników, kadry zarządzające naprawdę są świetni. I Polacy uważam, że są e, za słabo doceniani na skala po prostu europejskiej, bo kogo nie pytam środowisko francuskie o Polacy, ludzie są zachwyceni, jak ludzie są pracowici, ludzie są zaangażowani. I ja widziałem te zmiany przez dziewiętnaście lat. Miałem tą szczęście przez dziewiętnaście lat. Pracuję w Polsce dziewiętnaście lat, mam polskie umowy o pracy, płacę podatki w Polsce, nie mam nic wspólnego z Francją.
Płacisz podatki w Polsce.
Wszystko. Stuprocentowe.
Jak każdy biedny Polak.
Tak jest. I istotnie jest dla mnie, że um, jak to sformułować to? Zabrakło mi moje słowo po polsku już. To jest bardzo istotne, że ludzie się nie doceniają. Jest permanentne narzekanie.
Narzekanie, tak.
Ja rozumiem, że zarobki we Francji są wyższe, jest to, jest to, i to, i to. Ja to rozumiem całkowicie, naprawdę. Jestem tego świadomy, ale w Polsce jest taka atmosfera w pracy. Jeszcze raz podkreślam, ludzie są tak... Jest taki bardzo fajny przesąd, który był mówiony przez Napoleon. Lepiej mieć armia, co do słowo baranów zarządzać przez lew, niż armia lwów zarządzać przez barana.
To dobre jest. To Bonaparte?
To jest świetne. Tak, to jest Bonaparta. Jeśli nie pomylę, to jest Bonaparte, tak. I uważam, że Polacy, przepraszam, kreślenie tego nie są barany. To są świetni ludzie, to są fantastyczni ludzie. I dlatego Polacy mamy brak ludzi do Polski. Bo wszyscy dobrzy ludzie wyjechali za granicę. Firmy po prostu je zbierają do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych, na południe Ameryka, do Afryki, do Francji, w Niemczy, na całą Europę.
Wiem.
Gdzie nie wchodzisz do jakiego kraju, tam jest Polak.
Powiem ci, że ja kabaretów w ubiegłym roku jesienią zagrałem więcej w Niemczech, w Anglii, w Belgii niż w Polsce.
Mhm.
Takie jest zapotrzebowanie. Nasi są wszędzie.
Są wszędzie, tak.
No. Ale
Polska jest wszędzie. A ja to jest mi e, przyjemny i widziałem te zmiany przez te takie te dziewiętnaście lata. Pamiętam, że dziewiętnaście lat, dziewiętnaście lat temu Polak się wstydził mówić za granicą, że on jest Polakiem.
tak, tak było, no.
Ja tego nigdy nie zrozumiałem. I przez te dziewiętnaście lat, jeszcze raz mówię, mówiąc po polsku, rozumiem z ludźmi, rozumiem historię polska. Nauczyłem się wiele rzeczy, aby zrozumieć ten naród. Bo tu ja jestem obcokrajowcem.
Ty, ale ja tu żyję całe życie i nie rozumiem tego narodu czasami.
A ty myślisz, że Francja też ją zrozumiem?
No ja po waszych ostatnich wyborach też nie wiem, czy, czy, czy was rozumiem.
Świat nas zaskoczy cały czas. To nie jest tylko Polska, nie tylko Europa, nie tylko Francja, czy w Niemczech.
Tak. Ale da się kochać Polaków.
Ja kocham. Nie da się. Kocham.
Widzisz, no i teraz tak. I, i, dobra, i ty nie jesteś uchodźcą, tylko ty jesteś po prostu tu z wyboru, z miłości.
Mhm.
Facet, który przyjechał do Polski i wybrał ten kraj. No dobra, no ale wy macie, wy macie tych uchodźców już od dawna.
Mhm.
No, oni się zasymilowali czy nie?
dziewięćdziesiąt... Nie będę dał cyfry, bo uważam, że cyfry są, są, są się nie znam na to.
Mhm.
E, że jest minimalny procent, który się nie uswoi, uswoiła się w danym kraju.
Mhm.
Znam Francuzów, którzy się nie uswoili we Fran- w Polsce.
Ale też znam Polaków, którzy w Ameryce nigdy się nie, nie zasymilowali, że cały czas mówią po polsku, żyją w takich polskich gettach, to teraz już się trochę rozwala, ale lata siedemdziesiąte takie były.
Dokładnie tak. Ba-
Jak tam się jeździło do Ameryki, no to wiesz, no tak, zostawiłem car na kornerze, na hazardzie, wiesz, żeby jak przyjdzie, wiesz, policeman i da mi ticket, to ja, wiesz, będę płacił money, wiesz, i takie co drugie słowo, wiesz, jest, jest ten.
mhm. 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 No.
E, i, ale dobra, okej. Ty, Francuz, wybrałeś Polskę. A na przykład teraz, jak jest u nas problem uchodźczy i, i było i trochę tych uchodźców już tutaj w Polsce, to i tak pojechali do Niemiec.
No, tak wygląda.
Czyli nie chcieli się zasymilo- zasymilować, tylko pojechali za kasą.
Przyjechali za kasą.
To może po prostu jest jeden e, powód po prostu pod kątem.
A ty nie masz, nie ma, nie ciągnie cię czasami, że, że w, tu zrobiłeś w Polsce karierę, no bo jednak jesteś menadżerem, w, tyle mogę zdradzić, bardzo cenionym, y, y, znanym y, i, i wiesz, na bardzo wysokim stanowisku.
Tak.
Stąd ta marynarka. I ten.
Mogę go zdejmować.
<laughs> Nie, no będzie mi głupio. I ten, i, i wiesz, i ten, a nie chcą cię headhunterzy ściągnąć z powrotem do Francji?
Miałem propozycję, ale nie chcę.
Nie chcesz?
Nie chcę.
Chcesz, żeby twoje dzieci tu w Polsce się wychowały, zdobyły wykształcenie?
Tak. Tak, tak. Tak.
Ja mówię w kabarecie taki żart, że ja się cieszę, że żyję w Polsce, bo moje dziecko tu pójdzie na studia, zrobi pracę doktorską i będzie zarabiać takie pieniądze jako szafiarka. <laughs> Wiesz, ten kraj jest jednak dziwny nasz.
Ale każdy kraj
Ile ma się podatków we Francji? Ile się płaci podatków?
zależy od poziomu zarobki.
Podobno bardzo dużo po tym ostatnim waszym prezydencie, że do pięćdziesięciu procent dochodziły.
Nie będę wchodził w tematy polityczne.
No dobra, no ale nie, to nie, ale wiesz, ale podatki są lepsze we Francji czy w, czy w tym?
Wybacz mi, ale, ale w te siedemdziesiąt pięć procent, które mówią, które poprzednikiem prezydent mówił, ile naprawdę Francuzi płacili te siedemdziesiąt pięć procent? To mnie interesuje. Ja mogę mówić, dobra, jutro siedemdziesiąt pięć procent podatki. Ile ludzi płacą te siedemdziesiąt pięć procent?
No ja bym zapłacił, bo jestem frajer za całe życie.
Ale ile z nich fizycznie będą zapłacili tego?
No, każdy będzie się migał. Dlatego Gerard Depardieu uciekł do Rosji, do Władimira.
Tak. Ale z tego co wiem, on wrócił.
No wrócił, bo, bo obniżyli podatki.
Wrócił.
<laughs> Ty, ale poczekaj, a może to jest pomysł na dzisiejsze czasy, na dzisiejszy świat, że ludzie będą emigrować tam, gdzie mniejsze podatki i większy socjal.
Mhm. To jest cudownie.
Może na tym polega ta współczesna emigracja.
W Czechach teraz jest, jest mniej podatki niż w Polsce.
No, ale wiesz, o co chodzi, bo kiedyś, tak jak ty, emigrant, jednak zdecydowałeś się dla pewnych aspektów.
Mhm. Tak.
Pokochałeś ludzi, pokochałeś kraj i mówisz, tu jest moja ojczyzna. Ja znam dziewczynę, która pojechała na wycieczkę do Indii i tam została. Zadzwoniła tylko do, do domu, powiedziała, mamo, to jest moje miejsce na ziemi.
Się wróci. Mhm. I dokładnie miałem to samo miejsce ponad dwadzieścia trzy lata temu, kiedy byłem tą akcją humanitarnej. To jest miejsce tam dla mnie.
No ale wiesz, może teraz ludzie właśnie nie, nie jadą za miłością, za chlebem, tak jak kiedyś. Przecież Ameryka tak powstała, tylko jadą tam, gdzie są mniejsze podatki i większy socjal.
Ale Czarku, ale ale Czarku, pamiętaj, że nasz świat się zmienia, społeczeństwo się zmienia, ludzie się zmieniają. Pamiętam, kiedy przyjechałem, kiedy przyjechałem do Polski te dziewiętnaście lat temu, to był w październiku lub listopada. Lądowałem na Okęcie, aby złapać e, taksówki do e, dworzec P K P, później z e, dworzec P K P do Wrocławia, i z Wrocławia do Ząbkowice Śląskie.
To był maraton dla mnie, bo byłem bezkomórkowy. A nie jak teraz, dzisiaj, aplikacja, sobie taksówki pod ręki, dzwonię do rodziców, że już lądowałem, a było jakieś coś tam, coś tam.
Tak. No tak.
Tego nie było. To wyobrażasz sobie z dwie walizki po czterdzieści kilo w każdej stronie, sam pod latarką i szukaj, gdzie będziesz mieszkał.
Nieprawdopodobne.
To było wyzwanie. E, to było genialne. Nic nie żałuję. To były cudownie czasy.
W jakich miastach mieszkałeś w Polsce?
Wszędzie.
Myśmy się w Szczecinie poznali.
W Szczecinie tak.
Tak.
We Wrocławiu, Szczecin, w Łódź, Warszawa, trochę Gdańsku.
A dlaczego ci nie chcieli dać yy, obywatelstwa?
Dlaczego nie chcieli mi dać obywatelstwa?
Bo się spóźniłeś.
Trochę tak.
<laughs> Za dużo pracowałeś, a za mało myślałeś o sobie.
No niestety pod kątem administracyjnym po prostu zapomniałem o jeden dokument, który był dość istotny, ale e...
Tak.
ty mi pomagałeś.
Tak.
Ty mi pomagałeś.
Z wielką ochotą, dlatego że widziałem właśnie w twoich oczach, w oczach uchodźcy, widziałem miłość do mojego kraju.
No ale pamię... pamiętaj w Szczecinie, kiedy przyjechałeś do mnie, cała tam cała moja ekipa, mój team. Pamiętam to, że pan Czarek Pazura przyjdzie. Dobra, to, to, kto to jest ten gość?
Kto to jest?
Przepraszam, kto to jest ten gość? Ja nie znam jeszcze, tak? Bo to był dwa, trzy lata w Polsce byłem.
You talking to me? You talking to me?
I widzę, mówię, dobra, no to kulturalnie się przywitasz. No, dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć, tak? I nie wiem, co weszło. Ten kontakt, ten taki, te iskry, taki sympatia do ciebie.
Tak. A ty też taki młody facet tego, i mówię, to jest dyrektor hotelu.
I to było...
Mówię, tak, to najważniejszy człowiek. A ty do mnie mówisz, pamiętasz, o której pan ma samolot? Ja mówię, no wie pan, mam, mam samolot rano jakoś o szóstej, to ja pana zawiozę na lotnisko.
Mhm, pamiętam to.
I tak się jakby zaczęło, nie? Od takich zwykłych, ludzkich, y, tych takich, y, to ja panu pomogę, to ja panu dam tego, a to ja panu wezmę ten, a to ten.
Tak, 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 dokładnie tak. Mhm.
I tak się zaczęło. I tak chyba ludzie powinni ze sobą, ze sobą, tak, wspierać się, pomagać sobie bezinteresownie.
Bardziej się wspierać, się pomagać. Mhm.
Bo okazuje się, że w życiu nie ma nic bezinteresownego.
Dokładnie tak.
Teraz jesteśmy przyjaciółmi, znamy się wiele lat i właśnie to jest, słuchajcie, dowód na to, że, że z uchodźcą można się przyjaźnić.
To jest smut, to jest, no tak jest niestety.
<laughs> No. Chciałem ci bardzo podziękować, że wpadłeś do mnie na kanał, bo to nie jest proste.
Ja to ja bardzo dziękuję.
Nie? Wiesz, tutaj bardzo wielu ludzi się, się boi, bo, bo się boją Czarka, a nie trzeba się mnie bać przecież, nie?
A ja się nie bam ciebie.
Antek poza tym bardzo dobrze strzela ze wszystkiego. Słuchajcie, także ten... Jakie masz hobby? Jeszcze na koniec powiedz.
Hobby?
Hobby.
Moja rodzina. To jest mój hobby. Bo ciężko pracuję i kiedy mogę spędzić z nim czasu, to jest dla mnie najważniejsze.
Dobra, no to... No tak, masz rację.
Tak.
Życzę ci, żeby ci się wszystkie marzenia spełniły, które jeszcze masz. Ile masz wzrostu?
Dwa metry.
On siedzi, dlatego musiałem wam to powiedzieć, bo to jest niesamowite. To jest jedyny człowiek, jeszcze Pasikowski jest taki reżyser. To jest dwóch ludzi, z którymi tak muszę rozmawiać. Tak. Bardzo boli kark. Życzę ci wszystkiego dobrego, żebyś był szczęśliwy w Polsce e, i żeby ci się powodziło. I wszystkim uchodźcom z Francji życzę wszystkiego dobrego. E, merci beaucoup za wasz przyjazd tutaj. Merci, monsieur.
Bardzo dziękuję. Merci beaucoup.
Merci.
À très bientôt. Co to było? Do zobaczenia.
Ah, yes, yes. Thank you.